Cześć, witajcie w drugim audiologu na moim kanale. Dzisiaj będzie całkiem sporo informacji. Zapisałem sobie tutaj tak fajnie na kartce. No może nie fajnie, ale zapisałem. No i będzie dużo pytań do Was. Będzie tutaj prośba ode mnie do Was, żeby mi pomóc w wyborze sprzętu. To bardziej dla tych znawców, informatyków wśród Was. No i tutaj będzie oczywiście wymagany aktywny udział z Waszej strony, czyli warto mieć konto na YouTubie, żeby móc odpisywać po prostu w komentarzach pod tym filmem. Zacznijmy od takiej mniejszej drobnostki. Mimo tego, że napisałem na kanale, poprosiłem Was, żebyście mi nie wysyłali propozycję o przedstawienie danej modyfikacji, to mimo tego co trzecia wiadomość jest taką propozycją. Ja bym chciał Was tutaj w filmie poprosić jeszcze raz o to, żebyście mi nie wysyłali tych, bo ja mam już taką listę jakby modów, które mam zamiar przedstawić. Ta lista, na razie wam tutaj nic nie będę zdradzać. Na pewno będą to fajne mody, nie będą one nudne i na pewno wam się spodobają. Więc tutaj was jeszcze raz tak proszę, jeszcze w audiologu. Dobra, przejdźmy do kolejnego punktu. Jak słyszycie, słyszycie muzyczkę. Muzyczka, nie wiedziałem jaką dać, dałem taką, która mi się osobiście podoba i mnie uspokaja. Nie, tutaj możecie pisać, czy ona jest za cicho, czy ona jest za głośno. Tutaj mogę wszystko zmienić. Mogę także usunąć muzyczkę, tak żebyście słyszeli tylko mój głos. Więc piszcie w komentarzach, czy głośniej, czy ciszej. I tutaj, jeżeli chodzi o muzyczkę, to wy macie pewne zadanie. Oczywiście to zadanie jest tylko dla tych, co mają czas i mają chęć. Bo ja tą muzyczkę biorę z takiej strony o nazwie, albo strony użytkownika Kevin MacLeod. On udostępnia na swojej stronce, która wam się teraz pojawia na ekranie, takie muzyczki, które można używać w swoich filmach bez obawy o jakieś tam problemy, jeżeli chodzi o prawa autorskie. Ja bym was poprosił, żebyście tam zajrzeli na jego stronie, posłuchali kilku utworów i jeżeli wpadnie wam coś do ucha, to żebyście mi to wysłali tak, żebym mógł to wziąć pod uwagę, jeżeli będę wybierał ścieżkę dźwiękową dla kolejnego audiologu. I także, żebyście po prostu wy mogli wybrać, co chcecie słyszeć, co wam się podoba. To jest tak jakby zadanie dla was. Tam macie różne kategorie, możecie wybierać, relaksującą, no i takie tam inne pierdoły. Przejdźmy do kolejnego punktu. Tło. Tło w audiologach. Na razie będzie o audiologach, potem będzie o kanale. Prosiliście mnie bardzo, bardzo dużo komentarzy było, żebym pokazał siebie w kamerce.
Niestety nie pokażę siebie. Dlaczego? Z dwóch przyczyn. Po pierwsze, nie mam wystarczająco dobrej kamerki. Mam tam telefon z kamerką kilka megapikseli, aczkolwiek nie chcę po prostu nagrywać telefonem filmów. A po drugie jest to, że chcę zachować pewną anonimowość, tak żeby po prostu mógł żyć dalej tak jak żyłem rok temu, czy wtedy, gdy jeszcze nie miałem tego kanału. Mam nadzieję, że to uszanujecie, mam nadzieję, że nikogo tutaj za bardzo nie zasmucę i że po prostu tak to uszanujecie. Dobra, to tu mogę skreślić to, tylko gdzie to jest? Dzisiaj postarałem się trochę bardziej wyraźnie pisać niż wczoraj, niż w ostatnim audiologu. Aczkolwiek... O, znalazłem. <clears throat> Aha, jeszcze... Kurde, skreśliłem nie to, co chciałem. A nie, skreśliłem dobrze. Jeszcze sprawy dotyczące tła audiologów. Tutaj kilka fajnych propozycji przyszło. Jedna z propozycji była w ogóle, żeby nie było tła i żebyście wysłuchali audiologu i przeglądali jakieś stronki, na przykład Quake, demotywatory i tym podobne. To jest całkiem fajna propozycja. Myślę, że dużo osób tak robi, ale ja wam jeszcze tak jakby to podsunę ten pomysł, pewien użytkownik mi to wysłał, tak żebyście mogli to właśnie użyć. Drugą fajną propozycją są fanarty. Fanarty? Fanarty? Nie wiem. W każdym bądź razie, na przykład wyrysujecie coś na kartce, robicie tego zdjęcie, wysyłacie mi i ja to dam do audiologów. Nie wiem, czy to jest fajny pomysł, no ale można sprawdzić, można przetestować. Możecie także zrobić coś w Paincie, coś związane z moim kanałem albo z Minecraftem i mi to wysłać i potem ja to przedstawię w audiologu. Najlepiej, żebyście zrobili coś w prawdziwym życiu, jakiś rysunek, jakiś papercraft. No to już tutaj już zostawiam dla was pomysły i wy po prostu mi to wysyłacie. Jak będzie wystarczająco dużo prac, to pokażę to w następnym audiologu wraz z przedstawieniem osoby, która to zrobiła. Teraz może kilka mniejszych informacji. Zacznijmy od wielkiego przeglądu 1.8. Zamierzam zrobić bardzo duży i bardzo dokładny ten przegląd. Aktualnie już od tygodnia czytam o tym modzie, także po prostu wszystko było w tym przeglądzie, nawet najmniejsze zmiany. Silnik, wszystko. Więc on będzie bardzo duży, bardzo prawdopodobnie najdokładniejszy na całym świecie. A drugie to jest krótka informacja, czyli Either Mod.
czyli mod, który dodaje niebo, będzie właśnie po tym wielkim przeglądzie. Oczywiście musimy poczekać, aż autor IDR moda zaktualizuje go. Jak wiecie, to jest duży mod, więc trochę długo będzie się go aktualizować. Nie wiem, czy to będzie tydzień, 2 tygodnie, 3 tygodnie, więc wy musicie czekać po prostu. Ja wam gwarantuję, że jak autor wypuści tego moda, sprawdzę jeszcze, co dodał, tak żebym mógł po prostu wszystko dokładnie wytłumaczyć. Dobra, te dwie informacje, punkty mogę skreślić. Kolejne krótkie, albo może to jest bardziej krótkie, ale ważne. Zamierzam kupić nowy mikrofon i chciałbym was zapytać, czy tak, czy nie. Ja ogólnie tutaj chcę dużo, dużo zainwestować w ten mikrofon. Chcę mieć taki mikrofon już na kilka lat, na kilka dobrych lat i chcę, żeby był on bardzo profesjonalny. Najlepiej, nie wiem, może nawet taki radiowy, taki, który w radiu używają. Ja się na tym nie znam tak za bardzo, nie czytałem także o tym, więc tutaj do was. Jakie są typy mikrofonów, bo ja w ogóle się na tym nie znam. Czym się różni na przykład taki radiowy, czy warto kupić taki radiowy, czy lepiej taki, nie wiem, z MediaMarktu. Ja mam aktualnie takie za 15 zł no i naprawdę dobrze się spisuje. No i dobra, tutaj jest do was pytanie kolejne, czy bardzo dużo pytań dzisiaj, nowy mikrofon, tak czy nie. No i dodatkowo, jeżeli ktoś się zna na mikrofonach, to może się wypowiedzieć na przykład w komentarzach. Ile tu już? O, już 7 minut, przepraszam, że tak długo. No ale mam nadzieję, że macie czas. Kawały. Dobra, teraz sprawa dotycząca kawałów. Niestety, jak zauważyliście, ostatnio nie było kawału, a to dlatego, że po prostu dostaję bardzo mało prób głosowych, kawałów o wystarczająco dobrej jakości audio. Dlatego ja osobiście nie lubię nagrywać kawałów, nie wiem dlaczego, ale pomyślałem tak, co sądzicie o kawałach bez głosu? Czyli będzie wyświetlał się kawał, tekst, ale po prostu bez lektora. Kiedyś także używałem Iwony do tego, aczkolwiek były kilka głosów, którzy tego nie tolerowały. I dlatego chciałem was się spytać, co sądzicie o kawałach bez głosu. Dobra, to mogę skreślić i lecimy dalej. Może teraz ta najważniejsza sprawa, o którą głównie mi chodzi dzisiaj. To jest głównie do informatyków, tak jak mówiłem. Chodzi tutaj o sprzęt przenośny, dzięki któremu będę mógł głównie odpisywać na wasze wiadomości, na przykład w szkole, jak gdzieś wyjadę, tak żebym po prostu był stale z wami w kontakcie, żebym mógł wam pomagać, odpisywać i tym podobne. Ogarniać filmy, komentarze czytać, wiecie, o co chodzi. No i tutaj bardzo, bardzo trudności sobie sprawiam z wyborem odpowiedniego sprzętu. Myślałem o netbooku, o notebooku, o tablecie, wszystko już Przeanalizowałem, trochę czytałem o tych wszystkich sprzętach. Nie wiedziałem, muszę przyznać, że notebook to inaczej laptop. Naprawdę, myślałem, że to jest jakiś nowy sprzęt, ale okazało się, że nie. I dlatego tutaj chciałem wam powiedzieć, co mnie interesuje w tym całym sprzęcie, co preferuję i ogólnie trochę o tym. Więc jeżeli was to nie interesuje, to zobaczę, co tu jeszcze będzie. Tutaj już chyba na kartce nic, jeżeli chodzi. Nie, to jest ostatni tak jakby temat, więc tutaj jeżeli was już nie interesuje, to możecie wyłączyć filmik. A ci, co mają chęć mi pomóc, ci, co trochę się znają, to proszę, proszę, aby wysłuchali to do końca. No dobra, więc zacznijmy. Dzięki, że zostaliście i mam nadzieję, że mi pomożecie. Zacznijmy od typów, od jakich myślałem. Myślałem o iPadzie 2, ponieważ mam na niego pewien rabat, tam ileś tam procent. Tylko że tutaj mnie martwi system operacyjny. Ja się wprawdzie znam tylko na Windowsie i tutaj mnie martwi ten system. Potem myślałem też o laptopie, aczkolwiek musi być to taki sprzęt, który zmieści mi się w plecaku i nie będzie przez dłuższy czas tak jakby uciążliwy, czyli że będę mógł go codziennie nosić do szkoły. Czyli może być to laptop, ale nie za duży i po prostu jakiejś dobrej jakości. Tak samo nie za drogi. Myślałem także o netbooku i tutaj właśnie pojawił się taki bardzo fajny netbook. Czytałem trochę o netbookach, że nie mają tam stacji dysków i tym podobne, że są mniejsze, słabszy procesor, ale to takie podstawowe informacje, dlatego jeszcze was pytam. Tutaj znalazłem taki bardzo fajny netbook, który od razu mi się spodobał. On się nazywa Acer, gdzie ja to mam? O tutaj. Acer Aspire One Happy 2. To jest bardzo fajny model, przynajmniej bardzo mi się podoba, jeżeli oglądałem jego recenzję. I chciałbym was się zapytać, czy ktoś ma z was takiego i co o nim sądzicie? Możecie także przeczytać o nim coś więcej niż ja i napisać o nim tutaj coś. I tutaj jeszcze pojawia się takie pytanie dotyczące tego modelu. Czym się różni jedynka od dwójki? Powiem, że są dwa, jest jedynka tego netbooka i dwójka, ale nie mam pojęcia czym. Nie wiem, czy to są jakieś dwa modele, czy jedna ma większą pojemność, no ale w każdym bądź razie to jest dla was pytanie. No i teraz może, jakie są moje wymagania tak jakby do tego sprzętu. Tutaj zapisałem sobie kilka ważnych, inne, mniej ważne. W szkole mam Wi-Fi. Aha, jeszcze chodzi o telefon. Niektórzy pisali, że smartfon jest dobry. Ja mam smartfona Samsunga GT i 9000 Galaxy S i powiem, że jest dobry, aczkolwiek dla mnie jest niewygodny po prostu. Ja lubię pisać na w miarę normalnej klawiaturze. Nie musi być jakaś specjalnie duża, tylko żeby to była klawiatura.
I właśnie tutaj jeszcze iPad też nie ma normalnej klawiatury, więc tutaj mogą pojawić się problemy. Aczkolwiek, jeżeli mnie przekonacie, to i to mogę wybrać. Przejdźmy teraz do moich tak jakby punktów. Ważny jest dobry zasięg Wi-Fi. Ja w szkole mam 4 sieci Wi-Fi aktualnie, wcześniej miałem dwie, teraz mam 4 sieci, więc na pewno zasięg będzie. Tutaj nie będę musiał dokupywać żadnego nowego sprzętu. Po tym wygodna klawiatura, nie musi ona być specjalnie duża, ważne, żeby była wygodna, ważne, żebym mógł po prostu odpisywać na wasze wiadomości. Tutaj preferowałbym system Windows, aczkolwiek mogę się namówić na inne systemy. Ale z góry mówię, że nie znam się na systemie Android ani na iOS, czy jakoś tam, nie wiem jakie tam używają w produktach Apple'a. Ekran. Ekran musi być wystarczającej dużej wielkości. Nie musi być jakoś dużym, nie wiem ile, 11 cali. Może być trochę mniejszy, trochę większy. Tak, żeby po prostu nie bolały mnie oczy, jak będę czytać wasze wiadomości i na nie odpisywać. Potem w miarę płynne działanie systemu, także na przykład gdy odtwarzam Mozilla, żeby mi się to nie odtwarzało 20 sekund, tylko żeby po prostu w 3 sekundy mi się to włączało, albo coś w tym stylu. Tam włączanie systemu nie musi być jakieś super szybkie, myślę, że maksymalnie 1,5 minuty. I głównie tutaj ten sprzęt potrzebuję do pracy z YouTube'em, czyli ważne jest, żeby mógł oglądać na nim filmy, żeby mógł edytować opisy tych filmów, tagi, żeby mógł edytować adnotacje, jeżeli jest to możliwe, czyli żeby miał tę funkcję tych wszystkich możliwości na YouTubie. No i żebym po prostu mógł oglądać komentarze, oglądać film i tym podobne. Takie jak macie na normalnym komputerze w sumie. Przeglądanie stron internetowych to jest też dla mnie ważne, ponieważ jak wiecie, zbieram ciągle informacje o Minecrafcie, ciągle dalej się kształcę. <laughs> Może to śmiesznie brzmieć, ktoś się kształci w dziedzinie Minecrafta, no ale ja w sumie muszę, ponieważ chcę wam wszystko tutaj przekazać w tych przeglądach update'a, przeglądach modyfikacji. No i dlatego ważne jest, żebym mógł przeglądać strony internetowe. Tutaj teraz takie mniej ważne rzeczy, żeby działały na nim programy typu Skype i GG. To jest mniej ważne, to już nie jest takie super ważne jak te wcześniejsze. Potem, żeby mógł włączyć Minecrafta, to już jest niekonieczne, aczkolwiek może być. Więc tutaj ten punkt, on nie jest jakoś super konieczny, on tylko tak jakby to jest taki dodatek. I potem jeszcze mniej konieczny, żebym mógł otworzyć takie bardziej wymagające programy jak Photoshop i Sony Vegas. Wiem, że one bardzo dużo zżerają i prawdopodobnie tylko na notebooku da się je używać, aczkolwiek może ja się na tym nie znam, może także na netbooku i na iPadzie coś takiego da się włączyć. Potem słuchanie muzyki, to jest też taki dodatkowy punkt. Czwarty taki też dodatkowy, aczkolwiek interesowałby mnie, zdalne sterowanie głównego komputera, czyli tak, żebym mógł na przykład z netbooka albo notebooka, nie wiem jak to tam jest, mógł sterować moim komputerem.
To jest tam taki dodatkowy też punkcik. No i ostatni dostęp do bazy FTP, gdy będę miał właśnie stronę internetową. Dobra, więc to było wszystko. To by było chyba na tyle. Całkiem długie nagranie. Dzięki wszystkim, którzy wysłuchali go do końca. No i dobra, teraz waszym zadaniem będzie oczywiście odpowiedź na wszystkie pytania. Czyli głównym tutaj pytaniem do was jest, jaki sprzęt mam wybrać, czy ten Acer Aspire One Happy 2 jest dobry. No i możecie pisać komentarze o wszystkich tematach, czyli jakie chcecie, jaką ścieżkę dźwiękową, czy ta wam pasuje, czy chcecie inną. Możecie także wybierać ścieżkę i wysyłać mi ją oczywiście z tej strony Kevina MacLeoda. Potem możecie wysyłać fanarty, które potem dodam do audiologów. Możecie wysyłać propozycje. Propozycje. Dlaczego propozycje? Możecie także wysyłać kawały, tego nie mówiłem. Możecie wysyłać jak chcecie. A nie mają one być obraźliwe oczywiście. Śmieszne, ale nie obraźliwe. No dobra, to było na tyle. Wielkie dzięki wszystkim, którzy wysłuchali to do końca. Zapraszam do sekcji na dół pod filmem. Jeżeli wam się podobał audiolog, to oczywiście możecie go ocenić, dodać do ulubionych. No i dobra, więc to było na tyle. Ja jestem Patryk, życzę miłej gry i pozdrawiam.